Hej ludzie, Paziu tutaj. Nintendo rozbiło bank ze Switchem 2. Switch 2 to jest najszybciej sprzedająca się konsola w dniu premiery w historii. I oczywiście można powiedzieć, że lepiej by się sprzedała PS5, gdybyśmy nie mieli tego całego syfu na świecie, co wtedy był. Plus jakby Sony dostarczyło odpowiednią ilość konsol, ale no nieważne, mamy to, co mamy. I mamy też pierwsze liczby, które zaczęły się pojawiać o tym, jak gry się sprzedawały w pierwszym tygodniu od premiery Switcha 2. I to jest ciekawe, bo powiem Wam szczerze, ja tak zakładam, że Game-key, czyli te gry, te kartridże klucze, które nie zawierają gry, ale zawierają klucz do pobrania gry, będą miały większy wpływ na Switcha 2, niż ludziom się wydaje. Że ludzie po prostu tak nie przejdą bez refleksji nad Game-key. Ale zacznijmy od liczb, nie? Liczby są zawsze ciekawe. 62% ze wszystkich gier sprzedanych pudełkowo w pierwszym tygodniu na Switcha 2 w Ameryce to były gry od Nintendo, wyłączając Mario Karta Worlda w bundlu. No, dla porównania powiem Wam, że w Ameryce 81% wszystkich gier sprzedanych na Switcha 1 w tygodniu premierowym było first party. Można powiedzieć, że większość tego to była Zelda, nie? Boże, jak pamiętam premierę Switcha 1, to albo była Zelda, albo nic. Nie, poczekajcie, był ten Bomberman był, 1-2 Switch i chyba coś jeszcze. Piszcie w komentarzach, co jeszcze było, bo ja tak z głowy mówię, ale no pamiętam, że no dobrze, że ta Zelda, dobrze, że Breath of the Wild była tak wielkim hitem, ale no <laughs> ludzie w ogóle nie wierzyli w pierwszego Switcha. W Wielkiej Brytanii za to 48% wszystkich pudełkowych gier sprzedanych w pierwszym tygodniu od premiery było first party, więc Brytyjczycy bardziej sięgali po tytuły innych firm. Przeważnie to były tytuły Segi, bo Sega najbardziej supportowała launch Switcha 2. Co tu jeszcze jest?
A i w ogóle, jeżeli byśmy już wliczyli Mario Bundle do sprzedaży gier na Switcha 2 w Wielkiej Brytanii, to okazuje się, że 86% sprzedanych wszystkich pudełkowych gier, chociaż ja nie wiem, bundle był na kodzie, więc ja nie wiem, jak oni to liczą, chyba że kod jako że osobny tytuł nie zainstalowany w konsoli, ale to jest 86% całej sprzedaży, to jest powalająca liczba, nie? I tyle. Tak. Sega była trzecim największym wydawcą na premierę Switcha 2. Myślałem, że pierwszym, bo pierwszym było Nintendo, a dalej to, kurde, kto był tym drugim? Nie mam pojęcia, ale i tak trzeba powiedzieć, że to pokazuje, w jak dobrej kondycji jest Sega, nie? Abstrahując od tego, że wszystkie swoje gry wydali na Game-key, co trochę mi zepsuło pomysł na premierową grę na Switcha, bo chciałem sobie kupić Yakuzę w tej wersji ostatecznej, aby była w mojej kolekcji, ale to poczekam, aż Sega wyda na PlayStation tą Yakuzę, bo pewnie wyda za rok czy dwa. Ale dobra, lecimy dalej. Co tutaj jest jeszcze ciekawe? Najlepszy... A, dobra. Najlepiej sprzedającym się tytułem third party jest Cyberpunk. Rozumiecie? Polska gra jest najlepiej sprzedającym się tytułem third party w dniu premiery Nintendo. W życiu nie sądziłem, że powiem takie zdanie. Ale no gratuluję dla Redów. Tym bardziej, że to jest jedyna gra, chyba <clears throat> taka jedyna pełna gra od third party wydana na pełnym kartridżu. Więc to pokazuje, że ludzie nadal kochają gry plug and play. Po prostu wkładasz cartridge, czekasz 2 minuty, aż się zainstalują patche i grasz. No dobra, no przesadziłem, bo z ściąganiem dubbingu to było jakieś 7 do 10 minut. Ale pamiętam, że i tak to było o wiele szybsze niż ściąganie całej gry z Game-key, co u Tomka sprawdzaliśmy, nie? <sighs> Ale ogólnie no... A, jeszcze jedno. Jeżeli chodzi o fizyczną sprzedaż, a cyfrową. 80% sprzedaży gier na Switcha 2 w tygodniu premierowym pochodziło z pudełek. I to jest ważne. 80%, czyli tylko 20% było digital. Jeszcze poczekajcie, jeszcze odblokuję telefon, się upewnię. Tak. Ponad 80 game sales from physical retailers. No i też trzeba powiedzieć, że wydawcy nie są zadowoleni z wyników sprzedaży swoich gier, że po prostu sprzedaż third party była nawet w pewnych przypadkach nie dociągnęła do najniższych pułapów zakładanych przez wydawców. Czy ma na to wpływ Game-key? To, że gry nie są wydane w pełni na kartridżu? Myślę, że trochę ma. Bo powiem wam, że po pierwsze też trzeba powiedzieć, że to są pierwsze liczby, że pewnie z czasem to się poprawi, ale no też trzeba powiedzieć, że ludzie, tak jak tutaj mówi na przykład Jan Rosser z CD Projektu, że ludzie lubią na Switchu mieć ten experience starej konsoli, czyli wkładam kartridża i gram. Powiem wam, że naprawdę z Tomkiem, jak graliśmy w Mario Wonder, byliśmy zdziwieni, że ta gra nie miała patcha na premierę. Że po prostu wsadziliśmy cartridge i gra działała, nie było problemu. Ja przeszedłem ją od początku do końca bez żadnego patcha. Nic się nie wieszało, wszystko było dopracowane. I ludzie za to pokochali pierwszego Switcha. Kupowali cartridge w małym pudełku, które można mieć w jakimś pudle czy coś. Do tego jak już ktoś naprawdę dbał o miejsce, to po prostu mógł sprzedać pudełko na Allegro i trzymać sobie same kartridże w klasterze, co w ogóle sprawiało, że pokaźne kolekcje Switcha w ogóle nie zajmowały miejsca. I człowiek wyciągał taki cartridge, wkładał do konsoli i grał. Ludzie za to Switcha pokochali. Ludzie dla tego poczucia takiej klasycznej konsoli i faktu, że mogli zabrać swoje gry gdziekolwiek, to potrafili poświęcić i grafikę, i rozdzielczość, i klatki dla tego poczucia i dla faktu posiadania gry. Słuchajcie, ja wam podawałem liczby, że na Switchu pierwszym sprzedawało się więcej kopii fizycznych niż cyfrowych. A przy liczbie, jakie Switch osiągnął, jeżeli chodzi o samą sprzedaż konsoli, no to to są wymierne liczby. Tylko że na Switchu było tak, że większość gier, jak już miała wydanie pudełkowe na kartridżu bez żadnego kodu w pudełku czy innych bzdur, to przeważnie ta gra była na tym kartridżu. Czasem wydawcy robili sobie zabawy pod tytułem pogorszmy audio, jak na przykład w Dark Soulach, żeby się tylko zmieścić na tym najmniejszym kartridżu, ale wciąż ta gra była na kartridżu. Nawet jeżeli były jakieś patche, to one się nie ściągały nie wiadomo ile, jak w przypadku gier na duże konsole, tylko po prostu był to mały patch i ściągałeś i grałeś. Ale nawet jak zabierałeś gdzieś tego Switcha w podróż, to dawałeś komuś Joy-Cona i graliście w Mario. No dobra, w Mario Karta, no dobra, nadal można grać w Mario Karta i Mario Kart jest wyśmienitą grą, o czym nagram filmik w tym tygodniu. Ale no, to pokazuje, że no, klucze kartridże się trochę kłócą z tym, no. Kłócą się z tą całą ideą plug and play. I patrząc po liczbach, to nie jest tak, że dla ludzi to nie jest ważne. Jeżeli nadal taka różnica pomiędzy sprzedażą fizyczną a cyfrową się utrzyma na Switchu 2, to Nintendo będzie musiało albo dogadać się z Microxem, tak się nazywa chyba firma, która robi im kartridże, żeby zrobić mniejszy rozmiarowo cartridge, jakieś 32 giga chociażby, albo 16. Na przykład takim Donkey Kong Bonanza będzie zajmował 8 giga. I ta gra będzie na 64-gigowym kartridżu. No bo na razie to wygląda tak, że mamy albo 64 gigowy cartridge, albo Game-key, albo... I to jest ciekawe. Czerwony cartridge dla Switcha 1, który ściąga potem wersję na Switcha 2. Na przykład Rune jest tak wydany. Ten jeden z tych JRPG-ów japońskich, gdzie masz... Nie pamiętam pełnego tytułu, ale to jest tytuł, gdzie oprócz walki z przeciwnikami mamy jeszcze zabawę w rolnika. I on jest tak wydany, że kupujecie wersję na Switcha 2 i tam jest wersja na Switcha 1 na kartridżu, plus wersja na Switcha 2 się ściąga. I ogólnie powiem wam, że nie przeczuwałem tego. Naprawdę, jeżeli ktoś by mi rok temu zadał pytanie: Maciek, czy Nintendo skopie napęd do Switcha 2, to bym powiedział nie, bo oni pewnie będą korzystali z tego samego napędu co do Switcha 1. No ale okazuje się, że Nintendo chciało przedobrzyć, chciało sprawić, żeby po prostu dane fruwały, dlatego też mamy te SD karty Express, chociaż tutaj też się zastanawiam, czy nie dało się tego jakoś obejść. Jeżeli Steam Deck potrafi ładować duże gry ze zwykłej SD karty, to dlaczego Switch 2 miałby mieć z tym problem? Ogólnie no zobaczymy. Ja sam widziałem, jak odbierałem moje fuwy, czyli tą trylogię gości od Naruto. Jak odbierałem tą moją trylogię, to słyszałem taką rozmowę, że facet kupił sobie Raido, czyli to jest gra, chciałem powiedzieć Kaido, co by pasowało do koszulki, ale mniejsza z tym, odbierał Raido. Ja sam zapomniałem, że Raido wychodzi w zeszłym tygodniu. I mimo, że miał Switcha 2, to odbierał na Switcha 1. I wiecie dlaczego? Bo powiedział, że na Switchu 1 ta gra jest na kartridżu. Na Switchu 2 ona jest w postaci Game-key. I on sobie woli pograć w grę, która będzie wyglądała trochę gorzej, bo na Switchu 2 ta pewnie byłaby wyższa rozdzielczość, lepszy klatkaż. Woli pograć w gorszej jakości, ale mieć tę grę na kartridżu i modlić się do bogów Nintendo, żeby ta gra dobrze chodziła na Switchu 2, niż mieć tą grę w takiej pseudo-fizycznej wersji. Ogólnie masa moich znajomych, których sobie kupiła teraz Switcha 2, tak mniej więcej podchodzi do kolekcjonowania gier. Kupować wersję na pierwszego Switcha, dopóki one będą wychodziły na kartridżu, a potem się zobaczy, czy taki strajk przyniesie oczekiwane korzyści, że Nintendo, nie wiem, zmniejszy marżę na kartridżach, czy po prostu Nintendo zawalczy o tego fizycznego klienta. Zobaczymy, ale no, <laughs> wydaje mi się, że to jest chyba najbardziej odpowiednia rzecz. Ja sam byłem zaskoczony, ile tytułów wychodzi tylko na kluczach. Że bardzo mało wydawców wydaje swoje gry na kopiach fizycznych, na fizycznym pełnym kartridżu. Chyba Daemon X Machina wyjdzie na fizycznym, co mnie bardzo cieszy, bo czekałem na sequel. Cyberpunk? Kurde, i musi być coś jeszcze w third party, które wyjdzie na chyba znowu jakiś mniejszy RPG, ale tak to większość wychodzi na kluczach kartach.
Powiem wam szczerze, wydaje mi się, że może dojść do takiej sytuacji, że Nintendo zejdzie trochę z ceny z kartridża, bo no, oni poprodukowali te kartridże, wiecie, jeżeli oni poprodukowali te kartridże, myśląc, że Switch 2 będzie takim sukcesem jak Switch 1, no to trochę tego zalega i ktoś będzie musiał to wykorzystać. No chyba że spodziewajcie się kompilacji <laughs> od Nintendo. 5 gier na jednym kartridżu za 2000 zł. Wcale by mnie to nie zdziwiło, znając Nintendo ich zamiłowanie do tworzenia gier z kosmosu. I powiem wam, że to jest chyba największa wada Switcha 2. Właśnie te game klucze i taka konsternacja, jaka nastąpiła u graczy, u takich kolekcjonerów i u większości ludzi, co przechodzili z pierwszego Switcha. To, co nawet tutaj już liczby potwierdzają, że no ludzie nie do końca czują się tak komfortowo z tymi kluczami. No to chyba tyle, bo <laughs> ja mogę gadać jeszcze więcej, ale zanim zacznę gadać, wiecie, o Mario, to co mi się podobało, to naprawdę cieszę się, że ta premiera pokazuje, że ludzie tak od razu nie zaakceptowali tych kluczy, że Nintendo albo będzie musiało się postarać, albo będzie musiało ustąpić, po prostu zmniejszyć ceny, a wiem, że Nintendo potrafi to zrobić, bo 3DS. Swoją drogą, nie wiem, czy widzieliście, ale już mogliście Bravely Default kupić za niecałą stówę na Switcha 2. To chyba była pierwsza tak mocno przeceniona gra. Ja ją kupiłem dlatego, że chciałem u Tomka pokazać, jak działają gry klucze, a jednocześnie była najtańszą grą. Ale jak widać, <laughs> mogłem odczekać tydzień i kupić tą grę poniżej stówy. <sighs> Nie wiem, w ogóle ja czuję się tak, jakby coś szefowie konsol pili przed rozpoczęciem dziewiątej generacji, że po prostu jak zaczynasz pracować nad konsolą dziewiątej generacji, to po prostu coś jest w powietrzu, nie wiem, jakiś sabotażysta, ktoś sprawia, że musisz się wywalić. Czy to robi Microsoft, czy to robi Sony, czy to robi Nintendo, no musisz jakiś aspekt skopać. No i swoją <laughs> drogą znowu się też potwierdza to, że jak masz olbrzymi sukces, to twoja następna konsola będzie miała problemy.
Piszcie, co o tym sądzicie. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny weekend. A jutro, jeżeli nic się nie wydarzy, to powiem parę słów o Mario. World Kart. Boże, czy ja właśnie... Pasuje World Kart. Dobra, o Mario Karcie będzie. Trzymajcie się. Pa, pa.